Losowy model z kolekcji, odcinek drugi. Z którego by wam to wybrać? 1,64, 1,43 może. A tutaj było, tutaj było. Dobra. Może coś z Hot Wheelsa dzisiaj znowu. Dobra. Pogrzebiemy trochę, żeby nie było, że tylko z wierzchu wybieram. Pontiac Bonneville z serii Hot Wheels Classics. Genialny model, genialna seria, mocno odnosząca się do tej oldschoolowości. Cudowne detale, jeżeli chodzi o tampo. Metalowa płyta oczywiście, metalowa baza. W skali takiej mojej osobistej ogólnie Pontiaki to bardzo wysoko. Może nie tak wysoko jak Fordy, ale zdecydowanie 9 na 10 minus za brak gumowych kół. A, trochę światło. <laughs> Polecam.